Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dziś chciałem poruszyć temat odżywiania i nawadniania organizmu podczas treningów i zawodów biegowych. Powiem Wam, długo się uczyłem tego tematu, dalej się w sumie go uczę. I o ile na krótkie dystanse, na krótsze treningi, nawet wody czasami nie trzeba brać i, i wiem też, że, że nie bierzecie. O tyle na długich biegach to jest no mus. I w wielkim skrócie jest metoda, ja tej metody się nauczyłem i od kiedy usłyszałem pierwszy raz to, co Wam tutaj zaraz powiem, to powiem Wam, że od tego momentu zacząłem to stosować i, i wszystko działa. W wielkim skrócie to jest tak, że co piętnaście dwadzieścia minut pijemy i to jest trzy cztery łyki wody i co około czterdzieści czterdzieści pięć minut do godziny e, spożywamy posiłek. Posiłek to jest, no, w zależności od organizmu, w zależności od możliwości, to jest na przykład pół banana, kilka daktyli, może jakiś batonik, może jakiś żel energetyczny. I tak naprawdę nie jestem w stanie Wam powiedzieć, co będzie dobre dla każdego i każdej z Was, ponieważ każdy jest inny. Natomiast to, co mogę Wam powiedzieć, to to, żebyście podczas treningów testowali sobie różne możliwości i testowali sobie i patrzyli, jak reaguje Wasz organizm. I do czego zmierzam? Ja jak zacząłem stosować żele energetyczne, szczególnie szeroko rozumianą chemię, to miałem bardzo duże problemy z żołądkiem. No, mój organizm po prostu nie trawił tego. I zauważyłem, że tak jak żele działają na wszystkich innych, no na mnie nie do końca jest to tak, jak to powinno być. I po prostu sobie wytestowałem różne rzeczy i zauważyłem, że dla mnie najlepszą opcją jest różnorodność. Lubię coś słodkiego sobie yy, zjeść. Żela też czasami jakiegoś zjem, czasami zjem jakiegoś banana. Natomiast ostatnio zauważyłem, że najbardziej mi służy, yy, jak właśnie jem to, co mówiłem, ale na przykład na punktach owoce. I wtedy mój organizm w, w długim czasie jest w stanie funkcjonować. Natomiast nawadnianie organizmu, trzy cztery łyki wody. I teraz tak, ta woda to jest w cudzysłowie, ja Wam polecam I Z O, no bo sama woda nic, nic tak naprawdę nie daje, tylko nawadnia organizm. Natomiast I Z O daje na przykład też trochę tam kalorii. Jak już mamy spożywać te kalorie i mamy je spalać, no to Czemu by sobie tego nie zrobić podczas picia, nie? O tyle na dłuższe biegi i biegi ultra szczególnie polecam Wam jakby mieszać sobie napoje, aby była różnorodność, bo może się wydarzyć tak, tak samo jak z jedzeniem, że w pewnym momencie organizm po prostu nie będzie przyjmować picia, a pić trzeba. Mówię o tym dlatego, że żebyście zrozumieli jedną rzecz. Jak cokolwiek się dzieje z organizmem, czy skurcze, czy słabo, czy coś, to już jest za późno. To znaczy, że coś podczas treningów czy podczas zawodów zrobiliśmy źle i gdzieś popełniliśmy jakiś drobny, drobny błąd. O ile biegi krótkie, do powiedzmy, nie wiem, godziny dwóch, to jeszcze jest spoko, o tyle na biegach długich, biegach ultra, biegach, które trwają cały dzień, maratonach, które trwają po kilka godzin, no to tam jak się zaczyna coś dziać z organizmem, no to potem potrzeba czasu, aby wrócić jakby do, do momentu, w którym jakby przed sytuacją, w której się coś działo. I dlatego takie ważne jest, aby się teraz podczas treningów uczyć, testować, uczyć się jeść przede wszystkim podczas biegania. I tu nie chodzi o to, żebyście nie wiadomo co robili, tylko chodzi o to, żebyście w tych początkowych już fazach jakby przygotowywali organizm do tego, co ma się wydarzyć za już niecałe pięć miesięcy. I, i to jest takie po prostu mega ważne, żeby pilnować tego, bo jak będziecie tego pilnować, to dzięki temu organizm wam się y, za to odpłaci podczas zawodów. Będziecie z nim współpracować, to będzie on z wami też współpracował. Szczególnie tutaj ważne jest nawadnianie organizmu, czyli spożywanie napojów. I ja wam powiem taką ciekawostkę od siebie, czego większość osób na przykład nie, nie rozumie, ale ja na zawody normalnie biorę kolę. I jeżeli są, jest kola na punktach odżywczych, to zawsze piję kolę. Dlatego, że kola to jest najszybciej przyswajalny cukier w postaci płynnej i to jest praktycznie natychmiastowy zastrzyk energii dla, dla mojego organizmu. I tak naprawdę życiowo mogę powiedzieć, że w sumie tylko podczas biegania piję kolę, bo, bo generalnie tak na co dzień to raczej, raczej staram się, raczej staram się wodą uzupełniać płyny, natomiast kolę tylko podczas zawodów. I dzięki temu mój organizm podczas zawodów wie, że dostanie cukier w postaci coli i wie, że, yy, wie, że zaraz ta energia dodatkowa będzie. Oczywiście nie jest to cały czas. Yy, jest to jeden, dwa razy podczas biegu, podczas ultra może trochę więcej, szczególnie jak jest kola na punktach. Natomiast yy, ja stosuję taką metodę, że na przykład jak biegam z plecakiem, to do, do plecaka, do bukłaka sobie wlewam, załóżmy I Z O, natomiast yy, do softflaska, czyli do tego, co trzyma się w ręce, wlewam sobie na przykład kolę albo wodę i, i, I jakby też, żeby ta różnorodność została zachowana. I wtedy, i to taka rada moja dla Was, wtedy na przykład podczas biegu długiego, jak organizm Wam nie będzie przyjmował izo, no to zawsze macie kolę, czy tam wodę, yy, czy cokolwiek, co, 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 czym można się nawodnić, nie? Natomiast rzeczy do jedzenia, no to przede wszystkim właśnie yy, żele energetyczne, batoniki energetyczne, yy, bardzo lubię galaretki sobie włożyć do spodenek i po prostu po drodze gdzieś tam sobie coś przekąsić. Daktyle. Daktyle no to jeden z najszybciej przyswajalnych cukrów, zdrowych cukrów, yy, które natychmiast się uwalniają do organizmu. Ale powiem Wam szczerze, że ostatnio zacząłem testować, yy, są takie jakby kaszki, takie posiłki, nie wiem czy, nie wiem czy to dobrze nazwę, takie kaszki jakby ala dla dzieci, takie kubusie w takich saszetkach. I powiem Wam, że to też całkiem spoko yy, jako posiłek może być traktowane. No i na długich biegach oczywiście kabanosy, yy, kabanosy. Czasem zdarzy mi się nawet ogórki kiszone jeść, tak żeby coś przegryźć. No i korzystam z tego, co jest na punktach. I to też Wam chcę powiedzieć, że szczególnie na biegach drugich zawsze na punkcie robimy przerwę. Powtórzę to jeszcze raz. Zawsze robimy przerwę. Nawet jak tobie się nie chce pić, jest ten punkt, to weź sobie przynajmniej łyka, dwa łyki wody. Za dużych strat w organizmie nie będzie, natomiast będzie y, organizm cały czas pilnował tego, że cały czas jest organizm nawodniony i cały czas organizm y, dobrze współpracuje, bo tak jak wspomniałem wcześniej, jak się coś zacznie dziać, to już jest za późno. Oczywiście nie samym jedzeniem i nie samym piciem człowiek żyje, są też suplementy, ale to będzie w innym filmie. Natomiast dzisiaj takie rzeczy chciałem właśnie poruszyć. I podsumowując, jeszcze raz, co piętnaście dwadzieścia minut trzy cztery łyki wody i co czterdzieści czterdzieści pięć co godzinę jedzenie. Aha, jeszcze jedna rzecz. Oczywiście nawadnianie w zależności od warunków. Wiadomo, że jak jest czterdzieści stopni czy tam trzydzieści stopni, to pijemy częściej. I analogicznie rzecz biorąc, jak jest zimniej, to wtedy zapotrzebowanie na, na wodę i na te rzeczy wpłynie do nawadniania jest mniejsze. I to po prostu musicie sobie tak mniej więcej wyczuć. Natomiast taka niepisana zasada, która najlepiej mi też pasuje i którą ja się kiedyś dowiedziałem od mojego byłego trenera, to jest właśnie taka, co piętnaście dwadzieścia minut trzy cztery łyki wody i jemy co czterdzieści pięć minut. I tak, żebyście mieli mniej więcej porównanie, pół litra wody na dziesięć kilometrów to jest ok. Litr wody na dwadzieścia kilometrów to jest ok, to jest tak normalnie. A reszta wszystko zależy, jakie są warunki pogodowe i jaka jest temperatura na zewnątrz, aura i tak dalej, i tak dalej. Jest wiele czynników na to, natomiast trzeba jakąś jakby regułę przyjąć, żeby się tego nauczyć i ja tu właśnie Wam taką przedstawiam. I na tym chciałem zakończyć Tutaj mój film. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, jeżeli Wam podoba się to, co tutaj robię. Zachęcam Was do pisania komentarzy. Jak macie pytania, to najprościej i najszybciej można się ze mną kontaktować w ten sposób. No i uważajcie na siebie, słuchajcie organizmu, on Wam zawsze powie, co jest nie tak albo co jest tak, zawsze Wam wskazuje drogę. Jak nauczycie się z nim współpracować, to on Wam podziękuje i Wy mu też. Trzymajcie się i widzimy się w następnym filmie. Hej!